Widzowie, w kolejnym odcinku u mnie na kanale będzie to odcinek zaprowadzania po polach. Jedziemy teraz do sadku na kłódnie.
Czekaj. Ciężko mi jest, szczerze.
Ja wezmę.
Ale ruszyć jest ciężko tylko.
Po co? Nagrywaj, daj, ja wezmę.
Ja już nagrywam. Po to jadę, żeby nagrać.
A ładnie jest?
Ładnie, zawaliście.
Pokaż im przód drogi, a gdzie na mnie będziesz.
Przecież ty jesteś tu gwiazdą. Masz.
No, nie będzie. Jedziemy. O kurna, samochody jadą. Dobra, jedziemy dalej.
Ale fajnie, że zrobili tutaj drogę w końcu. Tu już się gmina Kruszewska.
Marcelik. Tutaj folia kogoś, nie wiem kogo. Ogólnie jest bardzo ładnie u nas na wsi. Marcelek tutaj jest.
Ja najładniejszy.
Tam są jakieś domy, nie wiem, wy nie widzicie. Tam tutaj ktoś zasiał coś, nie wiem. Raczej pszenicy. Tutaj kogoś rabarbar. Tutaj u nas w ogóle na wsi się bardziej zajmują tymi foliami.
Dlatego tyle. W gminie, w powiacie, w powiatach koło, obok, a w powiatach dookoła, a w Grójeckim to najbardziej jabłonki. Sady.
Lecimy, lecimy.
Na jabłonki.
Patrzcie, jak ktoś tu ma duże folie. No a za chwilę się widzimy, wezmę tego. Brać stopa czy nie? Bo ciężko mi będzie wziąć.
Dobra, zaśpiewam.
Już dzisiaj nagrywamy trzeci albo czwarty odcinek. Bo trzeba nadrobić na ten tydzień.
O tutaj skręcę.
Tak.
Dobra. Do końca idziemy.
Tak. Kurna, tu jest piach, ja tu się nie wiem, czy na jedną rękę zrobię. Dobra, zrobiłem. Ogólnie ja dla was nagrywam jedną ręką. To jest dla mnie trudno.
Jedź, Marcel, nie spowalniaj ruchu.
Tu już są twoje, tak?
Co mówisz?
Tu już są twoje.
Nie, tam jest mój sadek.
To jest też chyba.
Nie, tu są tylko sadek mamy. Na kłódnie. Tutaj kiedyś gdzieś sadek mieliśmy zboże, ale
Tak, to prawda, pamiętam jeszcze żniwa.
tylko że zboże się w tych czasach już nie opłaca, bo te zielone łady, te skurwysyny,
Kurczę,
nie da się już rolniczyć powoli. Niedługo zwijamy
niedługo to będziemy żyć tylko zdrowej energii, która jest wytwarzana przez elektrownię atomową.
Niedługo zwijamy manioty i lecimy do miasta. Nie no, tak szczerze, to nigdy nie opuszczę wsi.
Też są twoje, nie?
Co?
To też twoje pole.
Patrzcie, tutaj ładnie wszystko, te sadek wam dogram. Patrzcie, sadeczek. Jabłuszka tutaj są bardzo dobre. W tamtym roku były pierwsze zbiory w tym sadku. Ten sadek jest młody, 2 albo 3 lata. Nie, jedno z moich ulubionych miejsc tutaj, bo jest cisza, spokój. No to lecimy na następne. Co? Nie, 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 ja muszę tym jechać. Marta, ale ja tym nie ruszę. Po tym piachu, daj.
Mogę się przyjechać?
Na ulicy się zmienimy, Marcel.
Czekaj.
Potrzymaj.
Idziemy, idziecie z...
Daj, Marcel. Wziąć stopa? Nie, nadal się kameruje.